Twoje nogi są pierwsze, które tracą siłę, dlatego musisz jeść te 10 produktów, aby utrzymać je w dobrej kondycji. Zauważyłeś, że z biegiem czasu twoje nogi nie są już tak silne jak kiedyś, prawda? Wchodzenie po schodach lub długie spacery wydają się trudniejsze. Może odczuwasz osłabienie, skurcze lub nawet bóle stawów. A co, jeśli powiem ci, że twoje nogi stopniowo tracą siłę w sposób niezauważalny, ale można temu zapobiec, po prostu zmieniając dietę? Tak, dokładnie tak. W tym filmie pokażę ci 10 niezbędnych produktów, które pomogą utrzymać twoje nogi w dobrej kondycji oraz jak włączyć je do diety w odpowiedni sposób, aby uzyskać maksymalne korzyści. Numer 10. Jajka. Jajka to jeden z najbardziej kompletnych produktów spożywczych, jeśli chodzi o wzmocnienie mięśni. Zawierają wysokiej jakości białko, które jest niezbędne do utrzymania masy mięśniowej, a także witaminy i minerały kluczowe dla regeneracji tkanek. Białko zawarte w jajkach ma wysoką wartość biologiczną, co oznacza, że zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy potrzebne do budowy i regeneracji mięśni. Jest to szczególnie ważne, aby zapobiec utracie siły w nogach, która często pojawia się wraz z wiekiem lub brakiem aktywności fizycznej. Kolejnym kluczowym elementem jest witamina D, składnik, który wiele osób ignoruje, ale który odgrywa bezpośrednią rolę w zdrowiu mięśni i kości. Niedobór tej witaminy może prowadzić do osłabienia mięśni i zwiększonego ryzyka upadków, co jest częstym problemem u osób starszych. Regularne spożywanie jajek może zapewnić mięśniom niezbędne wsparcie, aby działały prawidłowo. Oprócz białka i witaminy D, jajka są bogate w cholinę, składnik niezbędny do prawidłowego funkcjonowania nerwów i mięśni. Cholina wspomaga komunikację między nerwami a włóknami mięśniowymi, poprawiając skurcze i reakcje mięśniowe. Innymi słowy, jeśli chcesz mieć silniejsze i sprawniejsze nogi, jajka to doskonały wybór. Numer 9. Tłuste ryby. Jeśli chcesz utrzymać mocne nogi i zapobiec utracie masy mięśniowej, włączenie tłustych ryb do diety to jedna z najlepszych decyzji, jakie możesz podjąć. Łosoś, sardynki i tuńczyk to doskonałe źródła wysokiej jakości białka, które jest niezbędne do budowy i utrzymania mięśni. Jednak prawdziwym atutem tych ryb jest obecność kwasów tłuszczowych omega-3 zdrowych tłuszczów, które zwalczają stany zapalne i poprawiają funkcjonowanie stawów. Przewlekłe stany zapalne mogą być poważnym wrogiem mięśni i stawów, powodując ból i utrudniając poruszanie się. Omega-3 obecne w tych rybach zmniejszają te procesy zapalne, pomagając zachować mobilność i siłę nóg. Jest to szczególnie ważne dla osób cierpiących na choroby takie jak zapalenie stawów czy częste bóle mięśni. Dodatkowo, tłuste ryby są bogate w witaminę D, która poprawia wchłanianie wapnia i wzmacnia kości. Ponieważ nogi odpowiadają za podtrzymywanie całego ciała, dbanie o zdrowie kości jest kluczowe, aby uniknąć złamań i problemów takich jak osteoporoza. Numer 8. Kurczak. Kurczak to jeden z najpopularniejszych produktów w zdrowej diecie i to nie bez powodu.
Jest jednym z najlepszych źródeł chudego białka, które jest niezbędne do regeneracji i wzrostu mięśni. Jeśli chcesz utrzymać mocne nogi i zapobiec utracie masy mięśniowej wraz z wiekiem, kurczak powinien na stałe zagościć w Twoim codziennym jadłospisie. W przeciwieństwie do innych rodzajów mięsa, kurczak zawiera niewielką ilość tłuszczów nasyconych, co czyni go zdrową opcją dla osób, które chcą jednocześnie budować masę mięśniową i kontrolować wagę. Utrzymanie prawidłowej masy ciała jest kluczowe, aby uniknąć nadmiernego obciążenia nóg oraz zapobiec bólowi i stanom zapalnym w stawach. Oprócz wysokiej jakości białka, kurczak jest bogaty w witaminę B6, która wspomaga metabolizm białek i węglowodanów, zapewniając mięśniom odpowiednią ilość energii do prawidłowego funkcjonowania. Oznacza to, że włączając kurczaka do swojej diety, poprawiasz swoją wydolność fizyczną i zmniejszasz zmęczenie mięśni. Numer 7. Fasola i soczewica. Jeśli myślisz, że tylko mięso dostarcza białka potrzebnego do budowy mięśni, czas zmienić to przekonanie. Fasola i soczewica to dwa roślinne źródła białka, które odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu siły mięśniowej, zwłaszcza w nogach. Te produkty są bogate w żelazo, czyli minerał niezbędny do prawidłowego dotlenienia mięśni i produkcji energii. Niedobór żelaza może prowadzić do zmęczenia i osłabienia nóg, co sprawia, że nawet proste czynności, takie jak chodzenie czy wchodzenie po schodach, stają się trudniejsze. Fasola i soczewica pomagają temu zapobiec, dostarczając mięśniom odpowiednią ilość tlenu do efektywnej pracy. Oprócz żelaza, rośliny strączkowe zawierają dużo błonnika, który wspiera trawienie i pomaga stabilizować poziom cukru we krwi. Jest to istotne, ponieważ nagłe skoki glukozy mogą prowadzić do utraty energii i utrudniać regenerację mięśni po wysiłku fizycznym. Utrzymanie stabilnego poziomu energii przez cały dzień jest kluczowe, aby uniknąć zmęczenia i zapewnić nogom siłę oraz wytrzymałość. Numer 6. Mleko, ser i jogurt. Jeśli chcesz mieć silne i zdrowe nogi, jednym z kluczowych czynników, o których wiele osób zapomina, jest zdrowie kości, a w tej kwestii nabiał nie ma sobie równych. Mleko, ser i jogurt są bogate w wapń, czyli minerał kluczowy dla utrzymania gęstości kości oraz zapobiegania osteoporozie, jednej z głównych przyczyn osłabienia nóg w miarę starzenia się organizmu. Osteoporoza to cicha choroba, która osłabia kości, czyniąc je bardziej podatnymi na złamania. I zgadnij, która część ciała jest szczególnie narażona. Tak, to właśnie nogi. Biodra, kolana i kostki codziennie przyjmują duże obciążenie. Jeśli twoje kości nie są wystarczająco mocne, te stawy tracą stabilność, co zwiększa ryzyko upadków i kontuzji. Oprócz wapnia, nabiał jest doskonałym źródłem witaminy D, składnika niezbędnego do prawidłowego wchłaniania wapnia przez organizm. Samo spożywanie wapnia nie wystarczy, jeśli organizm nie jest w stanie go przyswoić. Witamina D działa jak kluczowy element, który pozwala wapniowi osadzać się w kościach, zapewniając im wytrzymałość i odporność na uszkodzenia. Numer 5. Banan.
Jeśli kiedykolwiek miałeś bolesny skurcz w środku nocy lub podczas ćwiczeń, wiesz, jak bardzo może to być uciążliwe. Jednym z najskuteczniejszych sposobów zapobiegania temu problemowi jest zapewnienie odpowiedniego spożycia potasu, minerału niezbędnego do prawidłowego funkcjonowania mięśni. A jeśli chodzi o potas, żadna inna owoc nie dorównuje bananowi. Potas reguluje poziom sodu i płynów w organizmie, dzięki czemu mięśnie mogą prawidłowo się kurczyć i rozluźniać. Niedobór tego minerału może prowadzić do skurczów mięśni i wolniejszej regeneracji po wysiłku fizycznym, co sprawia, że nogi stają się bardziej podatne na zmęczenie i osłabienie. Oprócz potasu, banan jest naturalnym źródłem zdrowych węglowodanów, które dostarczają szybkiej i długotrwałej energii. Jest to kluczowe dla utrzymania wytrzymałości. Numer 4. Szpinak i jarmuż. Wiele osób uważa, że jedynie białko i wapń są ważne dla siły mięśni i kości. Jednak istnieje minerał, który jest często niedoceniany – magnez. Jest on niezbędny do skurczu mięśni, regeneracji po wysiłku, a także do zapobiegania bólowi i stanom zapalnym. Dwa warzywa bogate w ten składnik to szpinak i jarmuż. Magnez, obecny w tych warzywach, odgrywa kluczową rolę w relaksacji i skurczu mięśni, pomagając zapobiegać skurczom oraz zmniejszając zmęczenie. To szczególnie ważne dla osób, które odczuwają ciężkość nóg pod koniec dnia lub mają trudności z utrzymaniem aktywnego trybu życia. Dodatkowo, magnez przyczynia się do produkcji energii w komórkach, co zapewnia mięśniom paliwo niezbędne do ich prawidłowego funkcjonowania przez cały dzień. Kolejnym kluczowym składnikiem odżywczym zawartym w szpinaku i jarmużu jest wapń, który, jak już wiemy, jest niezbędny dla zdrowia kości. Ale to, co wyróżnia te warzywa, to również zawartość witaminy K, która współpracuje z wapniem, wzmacniając kości i zmniejszając ryzyko złamań. Witamina K pomaga osadzać wapń w kościach, czyniąc je bardziej gęstymi i odpornymi na uszkodzenia. Numer 3. Orzechy włoskie i migdały. Jeśli chcesz wzmocnić swoje nogi, mieć więcej energii i uniknąć zmęczenia mięśni, nie możesz ignorować mocy orzechów włoskich i migdałów. Te produkty to prawdziwa skarbnica składników odżywczych niezbędnych do regeneracji mięśni, produkcji energii i redukcji stanów zapalnych w stawach. Jednym z głównych powodów, dla których orzechy włoskie i migdały są tak korzystne, jest ich wysoka zawartość magnezu, minerału kluczowego dla skurczu i rozluźnienia mięśni. Jeśli często masz skurcze lub czujesz, że twoje nogi szybko się męczą, może to oznaczać niedobór magnezu. Regularne spożywanie tych produktów pomaga zapobiegać skurczom mięśni i poprawiać wytrzymałość fizyczną, dzięki czemu nogi stają się silniejsze i bardziej sprężyste. Oprócz magnezu, orzechy włoskie i migdały są bogate w zdrowe tłuszcze, zwłaszcza kwasy omega-3 i omega-6, które pomagają zmniejszać stany zapalne w organizmie. Jest to szczególnie ważne dla osób cierpiących na bóle stawów lub schorzenia takie jak zapalenie stawów. Te zdrowe tłuszcze również poprawiają mobilność i zmniejszają dyskomfort podczas chodzenia lub uprawiania sportu.
Numer 2. Komosa ryżowa, quinoa. Kiedy mówimy o pełnowartościowym produkcie spożywczym, komosa ryżowa znajduje się na szczycie listy. Jest uznawana za superfood, ponieważ zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy, co czyni ją jednym z najlepszych źródeł białka roślinnego dla osób, które chcą zachować siłę mięśni i uniknąć utraty masy mięśniowej. W przeciwieństwie do wielu zbóż, komosa ryżowa ma profil białkowy bardzo zbliżony do mięsa i jajek, co czyni ją doskonałą alternatywą dla osób chcących ograniczyć spożycie białka zwierzęcego bez negatywnego wpływu na zdrowie mięśni. Jej aminokwasy wspierają regenerację i odbudowę mięśni, zapobiegając kontuzjom i zapewniając, że twoje nogi są zawsze silne i gotowe na codzienne wyzwania. Oprócz białka komosa ryżowa jest bogata w żelazo, minerał niezbędny do dotlenienia mięśni. Żelazo pomaga w transporcie tlenu przez krew, zapewniając mięśniom składniki odżywcze i energię potrzebną do prawidłowego funkcjonowania. Jeśli twoje nogi są ciężkie, zmęczone lub bez siły, może to być oznaka niedoboru żelaza. Włączenie kołmouzji ryżowej do diety może pomóc rozwiązać ten problem. Kolejną niesamowitą zaletą kołmouzji ryżowej jest jej wysoka zawartość magnezu, który, jak już wiemy, zapobiega skurczom, redukuje napięcie mięśniowe i poprawia wydolność fizyczną. Ten minerał wspomaga również produkcję ATP, głównego źródła energii organizmu, niezbędnego do utrzymania aktywnych i odpornych mięśni. Numer 1. Awokado. Awokado to jeden z najbardziej odżywczych produktów spożywczych, które możesz jeść, aby utrzymać silne nogi i zdrowe mięśnie. Jest bogate w zdrowe tłuszcze, potas i przeciwutleniacze, co bezpośrednio wspomaga regenerację mięśni, zmniejsza stan zapalny i poprawia mobilność. Spośród wszystkich jego zalet jedną z najważniejszych jest wysoka zawartość potasu. Jak już wspomniano, potas jest kluczowy dla skurczu mięśni i zapobiegania skurczom. Mało kto wie, że awokado zawiera więcej potasu niż banan, co czyni je doskonałym wyborem do utrzymania równowagi elektrolitowej i zapobiegania zmęczeniu mięśni. Kolejnym dużym atutem awokado jest jego bogactwo w jednonienasycone kwasy tłuszczowe, te same, które znajdują się w oliwie z oliwek. Zdrowe tłuszcze pomagają zmniejszyć stan zapalny w stawach i poprawiają wchłanianie niezbędnych składników odżywczych dla mięśni i kości. W przeciwieństwie do prostych węglowodanów, które powodują nagłe skoki i spadki poziomu cukru we krwi, tłuszcze zawarte w awokado dostarczają stabilnej i długotrwałej energii. Oznacza to, że przez cały dzień będziesz czuć się pełen energii, bez nagłych momentów zmęczenia.